Raz, dwa, trzy, cztery. I wszystko na high. I uwaga. Raz, dwa, trzy, duet. Tu, tu, tu. Wygraliśmy, kurwa. Wszystko, co mam. Wszystko, co mam, kurwa. Nie siadło. No to już pograny w Tibie, kurwa, elo.
Tak jest, sama sobie.
Zostaw te 9, zostaw te 9.
Kurwa.
Jak wszystko to...
No.
No w chuj kupek, kurwa. Dobra, high.
Daj na high.
No i chuj. Ja wiedziałem, kurwa, ja wiedziałem.
Czekaj, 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 Bambo, czekaj.
Daj, ej.
No.
Zostaw jedną kubkę i daj ją na dwójkę wtedy.
Tak, to już wszystko na high.
Dawaj na high, dawaj na high.
Znowu będzie poniżej.
Nie, będzie high. No proszę, skurwysynie.
Będzie low.
Jest! Już, już, wiedziałem, ja
Jest.
Jest zwycięstwo!
wiedziałem, kurwa. Ja wiedziałem, patrz ile monet, to ja to będę 3 godziny do plecaka rzucał. 8 milionów.
Dobra, to co masz w tym backpacku, tam wywal i daj na low.
Nie, na high.
Na high. Bo jak jesteś na high'u, to jesteś lepszy, więc kurwa trzeba na high dawać.
Nie no, może low. To low czy high? Ja daję low.
High, kurwa.
I nie siadło.
I co mówiłem?
Essa.
Dobrze ci umas.
A jednak.
Dawaj w gotówce mojej kaskę.
Essa. <laughs> Teraz to wszystko i daj na high.
<laughs> Jeba.
Teraz będzie high.
O, dobra.
Daj to wszystko i będzie high.
Moim zdaniem będzie low.
Będzie high.
Nie, Ciuban zawsze dobrze mówił.
Kurwa, no i low.
Kurwa, trójka!
I chuj, Ciuban zjebał.
Ale przecież mam jeszcze całe dwa backpacki, o chuj ci chodzi.
Chodź tu.
Chłop leci.
Daj 3 kubki i wpisz 5.
Nie, nie 5.
A, no.
Wpisz 5.
No dobra, ale jak to siadnie, to mam tyle siana. Ja pierdolę.
Ja jebie, nie?
O kurwa.
Dobra, idziemy jeszcze coś zagrać, nie? O tego zagramy.
Dobra. <laughs> Dawaj 4 kubki na high.
Dobra. A czekaj na local czacie. No i ciumas,
On już wie, że będzie high, idiota!
Kurwa,
kurwa.
No bo napisałeś na NPC i on już wiedział, że będzie high.
dwójka.
Nie wiedział.
No, no 3, 3, 3, żeby później był ładny.
Na jedynkę, na jedynkę.
O nie. <laughs>
Na jedynkę bym postawił.
Siadło.
Siadło. Teraz będzie znowu high.
Tak?
Tak.
Też tak myślę.
Ja bym nawet powiedział, że będzie 4.
To ile dać?
Wyłączam.
Będzie czwóreczka.
Ja bym dał po prostu high.
To jak to robimy?
High po prostu.
No, po prostu high, no.
To ile?
5. Nie, 5. O.
Haj?
<laughs> High.
High.
No siadło.
No.
<laughs> I dawaj znowu 5 kupek.
Dawaj mi tą
Ala!
Daj 5 kupek high low.
Jak high low.
Nie, no wszystko.
High low i znowu low. Dawaj. Jak siądzie, jak to siądzie, to
Hajlo to ci stary z krat mówi, dawaj wszystko i wstawiamy.
Ale co dawać teraz? High pisać?
daj high.
Daj high, potem low i później znowu low.
Daj high.
Siadło.
Low
O kurwa.
i low.
Nie, no dobra, nie, nie. To nie siadnie, to nie siadnie, to jest zajebiście, patrz, ile siana. <laughs> Nie, bo jak odpali Twitcha, to
Okradamy casino.
Ale czemu?
już nie będzie dawać siana. On będzie to oglądał, skurwysyn.
No właśnie.
Właśnie. Ma więcej puści.
<laughs> Kasyniarz na streama pójdzie, będzie słyszał, co chcemy dawać.
<laughs>
Kurwa, ile kupek, ja pierdolę.
Daj
Mieści siano,
Ale...
4 kubki na dwójkę, jak nie siądzie, leci low, low.
wygramy.
Ej.
Bo Maciek śpiewał, twoja suka wchodzi low
4,
Cztery kubki na
low.
4.
dwójkę. 4 kubki na dwójkę.
Ja pierdolę, ty jesteś chyba jebnięty, nie?
Nie, nie. <laughs> Ciumas. Ej, nie, Ciumas, poważnie.
To... Nie, to nie jest normalne, nie?
Kiedy idziemy do Las Vegas?
I dwie kubki na high masz.
Te dwie kubki low, low, high. Let's go.
High będzie.
No to jest, ja bym to kurwa zaprzestał albo wszystko na high wpierdolił, kurwa, i bailando.
Dawaj wszystko na high, dawaj wszystko na high.
Wszystko na high, wszystko na high, <laughs> wszystko na high.
Dobra, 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 dobra. Tylko czekajcie, bo na backpack trzeba drugi.
Nie dawaj wszystkiego, kur...
Patrz.
To jest ten moment.
To jest...
Zobacz sobie na tibia, czy masz jeszcze siano jakiekolwiek.
Będzie high.
Tam gdzie wcześniej patrzyłeś.
Dobra, wszystko.
Dobra.
Będzie high.
O Jezu.
O fuck.
3, 4.
High.
Jest! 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 Jest!
Wypłacaj to.
Jest! Jest! Jest!
A Bambo jest bogaty.
Jest!
Mamy 11, mamy za 10 milionów.
Jest! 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 Kurwa! Jest! Nic już nie ruszam z tego, wylogowuję się z tej tibii.